Cześć! Kolejny Grojkon News prosto z Bielskiej Areny Zoltar, która będzie dostępna dla każdego uczestnika Grojkonu for free.
For free.
Dokładnie.
Jeżeli ktokolwiek z Was nie wie, co to jest Zoltar, to mówiąc w największym skrócie, możecie tutaj zagrać w Quake'a, w C S a i w szerego, wszelkiego typu shootery, zamiast siedząc przy kompie, biorąc taki sprzęt, zakładając takie kamizelki i biegając i po prostu... Czyli dużo fajniej niż na kompie.
Zoltar to jest świetna zabawa, a przygotowaliśmy dla Was y, wspaniały turniej, królewski turniej Zoltara, który odbędzie się właśnie w arenie Zoltar.
Podczas trwania Grojkonu oczywiście.
Dokładnie, z wspaniałymi nagrodami. Będziecie mogli zapisać swoje trzyosobowe drużyny, zarówno online przez naszą akredytację do końca lutego, bądź przychodząc bezpośrednio na ulicę Sukienniczą do Bielska i zapisując się na turniej i na cały Grojkon na miejscu.
Tutaj na miejscu.
Dokładnie, do czwartego marca. szóstego marca natomiast zorganizujemy losowanie drużyn, które trafią do eliminacji odbywających się w konwentowy piątek.
W piątek eliminacje, w sobotę finał.
Finał. W finale będzie można wygrać nagrody o łącznej wartości około siedmiuset złotych.
siedemset złotych.
Dokładnie.
Jeżeli ktoś z Was będzie chciał oczywiście pobiegać i postrzelać poza konkursem, poza turniejem, będzie to także możliwe.
Będzie można zapisać się na naszym forum, na konkretne godziny, bo oczekujemy, że będzie ciężko dostać się.
Że będziecie, będziecie czuli tą moc.
Dlatego właśnie Zoltar będzie dostępny przede wszystkim dla osób zaakredytowanych, a osoby, które spontanicznie będą chciały przyjść na konwencie i popróbować, również dostaną taką szansę.
Jeżeli oczywiście będzie miejsce.
Dokładnie.
Więc warto zapisać się wcześniej, żeby być pewnym.